Witajcie na Vlogasach z U S A. Patrzcie, co mamy dla Was dzisiaj.
Na tej serii z Vlogasu zamiast podróż mamy zdrapanie. Powiedzcie nam, jak zdrapki w Polsce działają, ale tutaj mamy ile? pięćdziesiąt dolców.
Tak.
No i zdecydowaliśmy nagrać, no bo rzadko kupujemy, ale zobaczcie, no już dwie takie torby.
To była wycieczka po zakupy spożywcze i jakoś tak nas pikło, żeby kupić zdrapeczki.
No już jest osiem dych na dwóch dychach, no zobaczcie.
Tutaj mamy jakiś symbol, co on znaczy, mówisz? A, czterdzieści.
Od razu, no, no zobaczmy, jak dalej będzie szło.
Ciekawa jestem.
No, nie ma drugiej.
Dzwoneczek.
No okej, to już. No, ale zaczęło się ostro, no.
No, zaczęło się ostro.
Dobra, tutaj szukamy dwudziestek albo podwójnej dwudziestki.
A to chyba w kółeczku musi być, prawda? O, jest coś, jest coś, co tu jest?
O, jest, jest, jedna, dobra.
Co, co to znaczy?
No, zobaczymy.
Jeszcze nie wiadomo. Trzeba reveal the price.
No to będzie bania. O, może będzie więcej niż bania.
O, bania, bania, zobaczymy.
Zobaczmy.
dwadzieścia, no ale to nie znaczy, że jest dwadzieścia, co to jest?
Zobaczmy. dziesięć. No i stóweczka na dwudziestce.
dziesięć i stóweczka na dwudziestce, super!
No teraz zobaczymy.
No to czekaj, już jesteśmy pięćdziesiąt do przodu chyba, nie?
Tutaj trzeba mieć taki sam. No, już pięćdziesiąt do przodu.
A co tutaj mamy?
Symbole szukać. Tu musi być gwiazdka, jest gwiazdka, czyli tikecik darmowy.
Jej, czyli się już wróciło, czyli mamy już co?
Nie trzeba drapać.
sto dziesięć?
Już mamy sto dziesięć.
E, dobra sesja.
Nas do czasu będziemy też takie robić. Powiedzcie nam.
Pokazywać Wam zdrapki amerykańskie i drapać z Wami w przerwach w podróży. Ale już niedługo szczęścia, no.
W Polsce nie mieliśmy nigdy dużo sukcesu, ale na tych całkiem, całkiem.
Ale co to było sto lat temu prawie, więc może się to zmieniło teraz.
No dokładnie, może się zmieniło.
Jak tam zdrapki teraz w Polsce wyglądają? Można coś na nich wygrać? My niedługo się wybieramy w kolejną podróż, ale jeszcze Wam nie powiemy gdzie.
I ostatnia zdrapka, to tylko numery trzeba.
Ale ja nie widzę, co to za numer trzeci. trzydzieści cztery? Tak.
Tak, trzydzieści cztery. trzydzieści trzy. Zwykle jak tak robią, że jest jeden od siebie, to robią tak, żebyś czuł, że byłeś blisko. No ale
Tak.
czujesz, czujesz, ale póki nie jest wygrana, to nie jest dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, trzy, sześć, siedem, trzydzieści pięć.
O, jaka myłka.
No ale nieważne.
Nieważne, i tak jest profit.
Jest bardzo dobrze.
Ile mamy profitu jeszcze raz, żeby to podsumować?
No było pięćdziesiąt, a jest sto dziesięć, czyli sześćdziesiąt dolców na czysto.
E, nieźle. Fajnie, fajnie.
No to
Zakupy sponsorowane <laughs> przez Georgia Lottery. Thank you. A my się widzimy niedługo w podróży.